Chyba sobie sprawdzę, co na moim kanale. Dobra, wpisujemy moją nazwę. Jak to było? Chyba... A nie, nie podłogę, tylko to. Dobra, i wejdę sobie na mój kanał. O matko! O Jezu! Już 30 subów jest? O Boże! Myślałam, że nie dobijemy tyle. A dobiliśmy. Bardzo wam wszystkim dziękuję za 30 subów. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Nawet puszczę piosenkę.
Ryzykuję, bo coraz lepiej umiem to.
Dziękuję.
Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na puls zatankuję.
Dziękuję, dziękuję.
I z tobą wyląduję, życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa.
Dopiero 10 filmów, a 30 subskrypcji.
Wszystko w
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
jak jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żelki, kilka startych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my.
Dobrze, pa, pa i bardzo dziękuję wszystkim.
Tamte godziny, chcę powiedzieć.